W programie. Chociaż Miejski Zakład Komunikacji w Ostrowie Wielkopolskim wypełnia już założenia ustawy o elektromobilności i paliwach alternatywnych, zakładającej trzydziestoprocentowy udział zeroemisyjnego taboru w transporcie publicznym, M Z K chce kolejne autobusy ze swojej floty wymienić na elektryki. Spółka złożyła kolejny wniosek o dofinansowanie do zakupu sześciu sztuk autobusów miejskich o napędzie elektrycznym wraz z infrastrukturą towarzyszącą. Najpierw były wyjazdy studyjne do elektrociepłowni w Koninie i Poznaniu, spotkania z przedstawicielami spółdzielni i wspólnot mieszkaniowych. Później przyszła pora na bezpośrednie rozmowy z mieszkańcami Ostrowa Wielkopolskiego o planach budowy elektrociepłowni na paliwa alternatywne i biomasę. Ma ona powstać przy ulicy Wrocławskiej.
Inwestycja, można powiedzieć, kontenerowa, czyli wielkość produkcji i wielkość instalacji na poziomie dwudziestu dwóch tysięcy ton paliwa alternatywnego do spalenia w naszej tu planowanej elektrociepłowni, która ma być usytuowana na działce, która znajduje się tutaj za nami. Jest to działka jedenaście tysięcy metrów kwadratowych w strefie przemysłowej. Zdolność produkcyjna, czyli tej instalacji, to jest dziesięć i pół megawatów, z czego pięć i pół, sześć i pół megawata w cieple i jeden przecinek siedem megawata godzin w energii elektrycznej.
W trosce o utrzymanie zabytkowej tkanki miejskiej M Z G M przeprowadzi renowację witraży znajdujących się na klatce schodowej budynku przy ulicy Wrocławskiej trzydzieści cztery. Spółka otrzymała na ten cel dofinansowanie z puli Miejskiego Konserwatora Zabytków.
Wykorzystane zostaną wszystkie elementy witrażu, który, które, które są. Te brakujące zostaną odtworzone na podstawie zdjęć, które mamy dostępne, bo część, część niestety już tych witraży uległa zniszczeniu. I chcemy to wykonać w ten sposób, żeby spełnić też oczekiwania mieszkańców tej, tego budynku, żeby ten witraż czy to okno pełniło również kwestie ciepłochronne, więc będzie on montowany jak gdyby w środku, w oknie, więc będzie po pierwsze on zabezpieczony, a jednocześnie to okno będzie spełniało tą funkcję ciepłochronności.
Ekologia, świąteczne marzenie to hasło siedemnastego konkursu ekologicznego pod patronatem prezydent Ostrowa Wielkopolskiego Beaty Klimek.
tradycyjnie organizowanego przez Zakład Oczyszczania i Gospodarki Odpadami M Z O.
Już siedemnasta edycja. Pierwszy konkurs odbył się w roku dwa tysiące siódmym. Zbliżamy się do jubileuszu dwudziestego konkursu. Jeżeli chodzi o cel konkursu, no to szeroko pojęta ekologia, edukacja ekologiczna, segregacja odpadów. Co roku jest inne hasło. W tym roku hasłem tego konkursu jest Ekologia, świąteczne marzenie. Uczestnicy wykonywali pracę o charakterze ozdób świątecznych.
Dzieci były podzielone na cztery grupy wiekowe, cztery kategorie. Przedszkolaki, potem szkoła podstawowa, klasy jeden, trzy, cztery, sześć i siedem, osiem. Przedszkolaki miały do przygotowania choinkę moich marzeń, znaczy ich marzeń. Klasy jeden, trzy ozdoby choinkowe, klasy cztery, siedem y, ozdobę, po prostu jako ozdobę świąteczną, no i najstarsze dzieciaki anioła.
M Z K chce kolejne autobusy ze swojej floty wymienić na elektryki. Spółka złożyła kolejny wniosek o dofinansowanie do zakupu sześciu sztuk autobusów miejskich o napędzie elektrycznym wraz z infrastrukturą towarzyszącą. Wartość tego zadania to ponad siedemnaście milionów złotych. Budżet naboru przewiduje zakup pięciuset pięćdziesięciu autobusów zeroemisyjnych po uruchomieniu środków z K P O. Wniosek złożony przez Miejski Zakład Komunikacji w Ostrowie Wielkopolskim przeszedł już pozytywną ocenę kryteriów dostępu oraz kryteriów jakościowych. Kolejnym etapem są planowane negocjacje z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Jest to teren około jedenastu tysięcy metrów kwadratowych. Ma być usytuowana ta kompaktowa instalacja. Jest to na dzień dzisiejszy obszar porośnięty samosiejkami w strefie przemysłowej z wszystkich stron, z jednej strony otoczony od kuźni, druga część to jest miejsce po byłej ciepłowni Z N T K.
Przypomnijmy, że w Ostrowie Wielkopolskim przy ulicy Wrocławskiej ma powstać elektrociepłownia na paliwa alternatywne i biomasę. Instalacja spełniająca tak zwane standardy B A T, najlepsze dostępne techniki, rocznie ma przekształcać dwadzieścia dwa tysiące ton odpadów, które nie nadają się do recyklingu, a także biomasę. Inwestycja znacząco ograniczy masę odpadów na wysypisku przy ulicy Staroprzygodzkiej. Surowcem energetycznym będą odpady komunalne wytwarzane lokalnie. Zamiast trafić na miejskie składowisko, odpady posłużą do produkcji tańszego ciepła i energii elektrycznej na potrzeby między innymi ostrowskich szkół czy urzędów.
Inwestycja, można powiedzieć, kontenerowa, czyli wielkość produkcji i wielkość instalacji na poziomie dwudziestu dwóch tysięcy ton paliwa alternatywnego do spalenia w naszej tu planowanej elektrociepłowni, która ma być usytuowana na działce, która znajduje się tutaj za nami. Jest to działko jedenaście tysięcy metrów kwadratowych w strefie przemysłowej. Zdolność produkcyjna, czyli tej instalacji, to jest dziesięć i pół megawatów, z czego pięć i pół, sześć i pół megawata w cieple i jeden przecinek siedem megawata godzin w energii elektrycznej.
Powstanie elektrociepłowni oprócz korzyści ekologicznych przełoży się również na oszczędności dla miasta i mieszkańców. Składowanie to nie tylko jedna z najgorszych metod zagospodarowania odpadów, ale również jedna z najdroższych. W trosce o utrzymanie zabytkowej tkanki miejskiej M Z G M przeprowadzi renowację witraży znajdujących się na klatce schodowej budynku przy ulicy Wrocławskiej trzydzieści cztery. Spółka otrzymała na ten cel dofinansowanie z puli Miejskiego Konserwatora Zabytków.
Wykorzystane zostaną wszystkie elementy witrażu, który, które, które są. Te brakujące zostaną odtworzone na podstawie zdjęć, które mamy dostępne, bo część, część niestety już tych witraży uległa zniszczeniu. I chcemy to wykonać w ten sposób, żeby spełnić też oczekiwania mieszkańców tej, tego budynku, żeby ten witraż czy to okno pełniło również kwestie ciepłochronne, więc będzie on montowany jak gdyby w środku, w oknie, więc będzie po pierwsze on zabezpieczony, a jednocześnie to okno będzie spełniało tą funkcję ciepłochronności.
Budynek przy ulicy Wrocławskiej trzydzieści cztery znajduje się w rejestrze zabytków i jest pod nadzorem konserwatora. Jak co roku konkurs cieszył się bardzo dużym zainteresowaniem, wzięło w nim udział blisko czterystu uczestników z ostrowskich szkół i przedszkoli.
Już siedemnasta edycja. Pierwszy konkurs odbył się w roku dwa tysiące siódmym. Zbliżamy się do jubileuszu dwudziestego konkursu. Jeżeli chodzi o cel konkursu, no to szeroko pojęta ekologia, edukacja ekologiczna, segregacja odpadów. Co roku jest inne hasło, w tym roku hasłem tego konkursu jest ekologia, świąteczne marzenie. Uczestnicy wykonywali pracę o charakterze ozdób świątecznych.
Rozstrzygnięcie nastąpiło w czterech kategoriach wiekowych.
Dzieci były podzielone na cztery grupy wiekowe, cztery kategorie. Przedszkolaki, potem szkoła podstawowa, klasy jeden, trzy, cztery, sześć i siedem, osiem. Przedszkolaki miały do przygotowania choinkę moich marzeń, znaczy ich marzeń. Klasy jeden, trzy ozdoby choinkowe, klasy cztery, siedem y, ozdobę, po prostu jako ozdobę świąteczną, no i najstarsze dzieciaki anioła.
Y, Zrobiłam anioła z plastikowej butelki i zrobiłam skrzydła z papieru toaletowego, pocięłam i przykleiłam y, watę z poduszki.
Głównie użyłem e, roślin sztucznych e, i różnych ozdób e, z plastiku, e, z nici e, i ze styropianu.
To akurat była dość ciężka praca, wykonana z dwóch książek, tak wełny trochę, no i papieru.
Wyjątkową atrakcją tegorocznej edycji konkursu był występ dzieci z publicznego przedszkola numer czternaście w pokazie mody recyklingowej.